Cześć, z tej strony Gizmer, witam was w nowym materiale unboxing przesyłek. Dzisiaj mamy dwie przesyłki. To będzie taka dodatkowa w sumie przesyłka, zobaczycie, co tu jest. Taka niespodzianka. Ale przejdźmy sobie do otwarcia pierwszej przesyłki. Teraz zobaczycie, co tu jest fajnego, co sobie wykupiłem. Teraz jakby to otworzyć, tu otworzymy. Okej, odrywamy. O, jakoś się udało. I uwaga. Boom! Co tu mamy? Tomb Raider. Gra, o, już ma swoje lata. Kupiłem sobie tą część, ponieważ mam ochotę właśnie wrócić sobie do tej części. Kiedyś, lata, lata, lata temu w to grałem, jeszcze chyba jak to wyszło. Nie pamiętam, kiedy to było, 2012? Albo jeszcze wcześniej. Oj, tego wam nie powiem, bo naprawdę nie pamiętam. Ale no. Kupiłem sobie tą część na Xboxa, Xbox One'a, żeby przejść i zacząć właśnie całą serię Tomb Raider przechodzić. Ok, otwórzmy sobie jeszcze. Wejdźmy może do środka, tak to powiem. Chwilkę. O, jest folia, jakoś folię się udało napocząć. Ok, to damy sobie z boku. Tak się prezentuje bez folii. Tu mamy jeszcze tą fajną plombę z Xboxa. Uwielbiam właśnie w tych grach pudełkowych z Xboxa, że oni tak zaklejają. Na swój sposób plombują. No, odklejaj się. Kurczę, coś nie mam dzisiaj. Coś mi dzisiaj nie wychodzi. Trzeba użyć nożyka, otworzyć. O, dobra. Tak się prezentuje gra w środku. Tomb Raider. I za niedługo sobie to przejdę. Teraz aktualnie skończyłem Spidermana już. Milesa Moralesa. I chyba sobie pyknę w to, żeby przejść. Teraz, czy to jest po polsku edycja? Ale raczej tak. O, tak się jeszcze raz prezentuje Tomb Raider. Kolejny zakup, kolejny zakup do kolekcji. Odłóżmy sobie na bok. Śmiecie tu. O, tu jeszcze mam paragon, ile to kosztowało. Focus, focus, smok. I.
Jest. 64,99. Fajna cena. Też wam dodam, powiem, że ta gra na PlayStation Store jest bardzo często w promocji za 11 zł. Jeszcze tak dodam, czemu właśnie kupiłem na Xbox One, a nie na PlayStation, czemu nie będę tego platynował. Bo mi się nie chce mi się tej gry platynować. Ta gra ma trofea online, a ja nienawidzę właśnie, jak są trofea online. Jeszcze w takiej grze, no to jest dość stara gra, więc pewnie będzie ciężko jakichś przeciwników dobrać i żeby właśnie wbić te pucharki, które są online. No ale tak, to na pewno sobie przejdę, wszystkie misje poboczne porobię, jakieś dodatkowe zadania, jak będzie trzeba. Będę się bawił na swój sposób z tym tytułem. Okej, to jest jeden zakup i teraz paczka niespodzianka. Co to może być? To jest wam powiem, nie powiem. Otworzymy, bo sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać. Na tą paczkę czekałem, żeby was nie oszukać, ponad miesiąc. Miesiąc na zaakceptowanie i na przyjście. Uwaga, co to jest? Boom! Co to może być? PlayStation, logo. To jest adapter, już wam mówię, adapter do Move'a na PlayStation 5. W takim opakowaniu to przychodzi. Jak już mówiłem, ponad miesiąc temu to zamówiłem i żeby zamówić coś takiego, niekoniecznie trzeba mieć konsolę PlayStation 5. Jak zamawiałem, jeszcze nie miałem. Tam trzeba było podać numer adaptera do VR-a i później nam takie urządzonko wysyłają. Najpierw się czeka jeszcze na akceptację, później przychodzi mail, że paczka została nadana i po tym mailu ja chyba czekałem jeszcze tydzień albo dwa i to mi z Niemiec przyszło. Taki adapter do VR-a. Ok, coś tu jeszcze jest, zobaczmy. Jest jeszcze instrukcja, o, standardowo instrukcja. O, widzicie, jest nawet. To jest adapter właśnie do kamery VR-a, o. Może źle powiedziałem. Fajnie, papierek i urządzenie. Że tyle w tym materiale. Dzięki wam za uwagę. Zapraszam na kolejne filmiki. Trzymajcie się. Cześć.